Ultra siódemka.
Dawno na kanale nie było klasycznej wyliczanki produkcji o danej tematyce. No to wracam, a raczej wracamy, bo dzisiaj moim gościem jest Canis z kanału Anime Canis. Dzisiejszy temat, dzielący wielu fanów anime na obozy, to komputerowa animacja w branży anime. Przedstawiamy wam 7 produkcji wykonanych w CGI.
Nie takie CGI straszne, jak mówią. Czasem bywa nawet fajne.
No właśnie, dzisiaj same dobre anime, więc zostańcie z nami do końca, bo jest o czym opowiadać. Zapraszamy.
Pierwszym wymienionym przeze mnie diamencikiem będzie Houseki no Kuni. Porównanie do klejnotu jest tu trafione w dwójnasób, gdyż bohaterami anime są minerały, takie jak ametyst, jadeit czy fosfofilit. Zastosowana animacja 3D jak ulał pasuje do produkcji, gdyż prócz piękna kryształów, CGI świetnie oddało toporność ruchów, którymi kamienne figury powinny się charakteryzować. Seria porusza mnogość zagadnień, między innymi temat jedności ducha i materii, lecz pozostaje przystępną i przyjemną. Obserwując poczynania głównej postaci, jaką jest Fosfofilit, jesteśmy świadkami zmiany w jej psychice, procesu jej samodoskonalenia, jak i degeneracji. Dorzucając do tego świat pełen symboliki buddyjskiej, który skrywa pewną tajemnicę, otrzymujemy opowieść, w której dosłownie można przepaść. Ja przepadłem.
Haruo Yaguchi to jeden z topowych, automatowych graczy w swoim mieście. A warto wspomnieć, że akcja serialu dzieje się w 1991 roku, kiedy to rozkwit branży gier w Japonii widać gołym okiem. Wróćmy do naszego bohatera, który pewnego dnia pokonany zostaje w słynnego Street Fightera 2. Okazuje się, że jego katem była piękna i bogata Akira Ono. Jakim cudem dziewczyna z wyższych sfer zainteresowana jest tak przyziemnym hobby? High Score Girl to prawdziwa gratka dla miłośników retro sprzętów do grania. W anime tym jesteśmy świadkami premiery legendarnego już dzisiaj PlayStation 1 oraz Sega Saturn. Poznajemy także najpopularniejsze produkcje automatowe tamtych lat. Gry są więc tutaj zapalnikiem fabularnym do przedstawienia ciekawych relacji między bohaterami. Prosta, szalenie przyjemna opowieść, w której do oprawy CGI przyzwyczaimy się bardzo szybko. Jest to zresztą kreska studia JC Staff, która stosowana była jeszcze przy jednej produkcji, o której opowie wam za chwilę Canis. High Score Girl legalnie obejrzeć możecie na platformie Netflix z pełnym polskim dubbingiem, który jest całkiem niezły. Polecamy jako odpoczynek przed mocniejszymi produkcjami.
Kolejnym tytułem udanie wykorzystującym poligony jest Panicz Śmierć i Czarna Pokojówka. Postacie są graficznie przedstawione w sposób, który do nich zwyczajnie pasuje, a my możemy bez przeszkód skupić się na interakcjach głównej pary bohaterów. Na ich rozmowach, emocjach i codzienności wypełnionej zaczepkami ze strony pięknej i bardzo niepokornej pokojówki Alice. Bo przez klątwę, która spoczywa na paniczu, nie może on dotknąć żadnej żywej istoty, a Alice, wiedząc, że chłopak może się tylko pasywnie bronić, wykorzystuje każdą okazję, aby się z nim trochę podroczyć i odrobinę pokokietować. Wszystko to tworzy uroczy i zmysłowy spektakl, który ogląda się ze szczerym uśmiechem. Tu bardziej niż zapach śmierci towarzyszącej paniczowi, wyczuwalny jest aromat miłości.
Smoki, władcy nieba. Dla wielu ludzi na powierzchni są poważnym zagrożeniem, ale jednocześnie cennym źródłem medycyny, ropy i żywności. Są tacy, którzy polują na smoki. Podróżują po niebie w sterowcach. Oto historia jednego z tych statków, Queen Zaza i jego załogi. Drifting Dragons to bardzo niedoceniona produkcja. Jestem w ciężkim szoku, bo zwyczajnie w świecie mi seans ten dostarczył niesamowitej frajdy. Zaczynając od całej załogi Queen Zaza, która wyposażona jest w przeróżne charaktery, ale żadne nie działające na nerwy, żadne sztampowe i powielane. Każdy znajdzie tutaj swoją ulubioną postać, bo trudno jest nie polubić tej gromadki. Historia łowców smoków być może nie ma rozmachu rodem z typowych shonenów i akcyjniaków. Pomiędzy łowami na ogromne smoki poznamy zwyczaje załogi, ich dania przyrządzane z mięsa potworów, ich codzienne życie na statku i drobne problemy. To produkcja, w której chcemy poznać świat przedstawiony, a twórcy udostępniają nam wiele szczegółów. Mi osobiście dryfujące smoki niesamowicie przypadło do gustu i wierzę, że przekonałem wielu z was, by zainteresować się tym anime. A jeżeli jeden 12-odcinkowy sezon będzie dla was małą dawką, w Polsce wydawana jest przepiękna manga pod tytułem Łowcy Smoków, która jest oczywiście prekursorem opowieści. A serial dostępny jest na Netflix. Jedną z pierwszych pozycji studia Polygon byli Rycerze Sidonii. Po zniszczeniu Ziemi wiele lat temu obca rasa Gauna ściga resztki ludzkości, która ledwo uciekając wypuściła w galaktykę gigantyczne statki kolonialne. W roku 3394 Nagate Tanikaze wynurza się ze swojego życiowego odosobienia głęboko pod okrętem kolonialnym Sidonia w poszukiwaniu jedzenia na wyższych poziomach, ale jeszcze nie wie, że jego ujawnienie zmieni bieg historii tego statku. Kiedy Gauna rozpoczyna atak na Sidonię, to Tanikaze z pomocą swoich kolegów żołnierzy i przyjaciół broni ostatniej nadziei ludzkości na przetrwanie i próbuje pokonać swoich obcych wrogów. Brzmi znajomo? Jasne. Sidonia mocno nawiązuje do Ataku Tytanów, zmieniając jedynie realia, ale moim zdaniem jest produkcją bardziej niepokojącą, gdzie śmierć czai się za każdym rogiem. Jako że jest to jedna z debiutujących pozycji studia, animacja CGI jest, no, średnia. Na całe szczęście tła w 2D robią piorunujące wrażenie i dodają niesamowitego klimatu klaustrofobii i zaszczucia. Polecam dla osób szukających ostrych seriali akcji.
Jak do wcześniej wymienionych przeze mnie anime grafika 3D dobrze pasowała, tak Dorohedoro jest przykładem, że ta technologia nie zawsze się sprawdza. W odróżnieniu od pierwowzoru, który posiadał rozmyślnie nieestetyczny, szarpany rysunek, postacie w adaptacji zdają się być nienaturalnie czyste na tle wszechobecnego brudu uniwersum Dorohedoro. Ale nie jest to wada, która dyskwalifikowałaby tytuł. Pomimo zastrzeżeń do stylu rysowania, przygody Kajmana ogląda się znakomicie. Wynaturzony świat czarodziejów i ich ofiar skrywa wiele tajemnic, a fabuła nie śpieszy się z ujawnianiem ich zawartości. Do tego dostajemy bogatą galerię postaci, zarówno po naszej stronie, jak i naszych oponentów, którzy często budzą jeszcze większą sympatię niż protagoniści. Jest to zdecydowanie anime dla tych, którzy szukają czegoś nieszablonowego, doprawionego czarnym humorem i krwią.
Jedną z najlepiej napisanych opowieści w grafice CGI bez wątpienia będzie omawiany obecnie Beastars. Wyobraźcie sobie disneyowy zwierzogród tylko dla dorosłych. A dlaczego nie dla dzieci? Serial rozpoczyna się zabójstwem antropomorficznej alpaki, przyjaciela głównego bohatera, Legosiego. W uczelni, w której doszło do tragedii, od teraz panować będzie mocny niepokój. Czy mięsożercy mogą żyć w harmonii z roślinożercami, oszukując tym samym naturę zwierzęcą? Na te i inne pytania odpowie wam Beastars. Odważny, bardzo dojrzały seans, nie doczekał się co prawda jeszcze finału opowieści, ale już teraz, po dwóch sezonach powiedzieć mogę śmiało, że jest to chyba najlepiej wykonana animacja komputerowa, jaką wam dzisiaj przedstawiamy i która do opowieści o zwierzętach pasuje doskonale. Jeżeli nie możecie doczekać się finału, który ma pojawić się w 2024 roku, zawsze pozostaje wam manga wydana w Polsce w całości. Serial legalnie obejrzeć możecie na Netflix. To już wszystkie propozycje na dzisiaj. Apelujemy, byście w przyszłości na anime CGI patrzyli bardziej przychylnym okiem.
Jak widzicie, dobrych pozycji w 3D nie brakuje. A w przyszłym roku do tego grona powinna dołączyć jeszcze jedna produkcja. Nie wiem jak wy, ale my bardzo czekamy na nowego Trigana.
Warto wspomnieć jeszcze o tym, że animacje CG są niekiedy nieuniknione nawet jako element oprawy, gdyż jest to technologia tańsza w wykonaniu. A jak wiemy, czasy są ciężkie, nawet dla animatorów na całym świecie. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć o anime Kengan Ashura, które bez animacji CGI nie wyglądałoby tak efektownie podczas pojedynków. Czasami więc animacja ta jest nieunikniona. Na kanale Anime Canis równolegle pojawił się nasz drugi film, w którym omawiamy najlepsze propozycje anime traktujące o samurajach. Link do tego materiału widzicie obecnie w tle. Zapraszam również do subskrypcji kanału dzisiejszego gościa. To już wszystko na dzisiaj.
Do następnego razu.
Do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!